Cześć, z tej strony Martyna z kanału Amoreo T V. Pandemia pokrzyżowała dość znacząco plany usługodawców ślubnych, zatem mamy nadzieję, że ten czas jest już za nami i dzisiaj będziemy relacjonować dla Was pierwsze targi w tym sezonie, targi ślubne w Gdańsku. Zobaczymy, co przygotowali dla nas usługodawcy i co piszczy w trendach ślubnych. Ja mam pytanie odnośnie brokatu na sukni. Jak to jest? Osypuje się w trakcie tańca na przykład, czy nie?
Nieraz oczywiście może się troszeczkę osypać, aczkolwiek te brokaty są tak klejone, że naprawdę jest to leciutki, jeżeli nieraz nie, wcale się nie osypuje. Także jeżeli my sobie nawet tutaj ręką przejedziemy czy coś, no to mamy czystą rękę i nie trzeba się o nic martwić.
Czyli jednym słowem, nie osypuje się. To jeszcze w takim razie muszę zapytać o te piękne suknie w takim troszeczkę stylu boho i glamour.
Muszę pani powiedzieć, że boho jest jakby takim przewodnim motywem sukien ślubnych, ale ja bardzo lubię glamour, więc ten, że tak powiem, styl glam boho powstał w takim połączeniu. Są to suknie bardzo bogato, fajnie zdobione, ale w kolorystyce boho, czyli takie kolory złamane, morele, róże, pastele i to tworzy właśnie styl glam boho.
Wiecie, co mi osobiście najbardziej podoba się w targach ślubnych? To, że wszystko jest namacane, możecie zobaczyć, dotknąć, a możecie też zobaczyć usługodawcę przy pracy, jak na przykład ta pani przy zabiegach upiększających. Ja chciałam zapytać, co tutaj się dzieje? Co to jest za zabieg?
Robimy zabieg oczyszczania wodorowego. To jest zabieg, który intensywnie regeneruje, nawilża, jest dedykowany dla skór niedotlenionych. Wszystkie pary młode, wszystkie panie, które chcą, aby ich skóra była promienna, aby wyglądała świeżo, przed ślubem decydują się właśnie na serię tych zabiegów i one są najpopularniejszym wyborem wśród naszych klientów, właśnie tych, którzy przygotowują się do ślubu. Jest to oczywiście zabieg dedykowany zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, więc tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Zabieg jest niesamowicie przyjemny, jest bardzo relaksacyjny, prawda?
Prawda, pani potwierdza.
Wyobraźcie sobie, że jako pary młode już teraz macie możliwość rezerwowania wielu usług w jednym pakiecie, jak na przykład sala bankietowa plus sushi master. W takiej ofer- taką ofertę znajdziecie w sali bankietowej Aura w Rębiechowie. Zapewne wielu z Was zastanawia się, patrząc na takie dekoracje, czy aby na pewno nie przeszkadzają naszym gościom weselnym. Otóż, moi drodzy, nie ma takiej możliwości, ponieważ akurat ta dekoracja jest przygotowana bezpośrednio dla stołu prezydialnego. Myślicie, że to zdjęcie zostało zrobione na Malediwach? To jesteście w błędzie, bo to zdjęcie zostało zrobione na Helu, a wystarczyło zatrudnić polskich fotografów. Magnum opus fotografia. Mi ogólnie najbardziej podoba się to, ogólnie w takich przyczepach na zewnątrz, że jeśli nie ma miejsca na sali, na przykład na fotobudkę, to wy przychodzicie jako taka świetna alternatywa dla par młodych, które nie mogą sobie na przykład pozwolić, pozwolić na to w
Tak, tak.
Tak,
środku, nie?
I nie dość, że jesteśmy fotobudką, to też stanowimy piękną dekorację na zewnątrz, przed wejściem.
dokładnie. Tak. I nie ma, że fotobudka jest gdzieś wstawiona w korytarz czy przy toaletach. Tak, my jesteśmy przed restauracją, nie dość, że jesteśmy super dekoracją, to atrakcją dla gości e, i czego chcieć więcej <laughs> właściwie.
Dokładnie tak.
Czego chcieć więcej? Dobrej zabawy na weselu. Nie tak jak dotykam i już nawet przejechałam parę razy palcem, więc ja już sobie to sprawdziłam, nie?
Dlatego to jest
Kurde, hit to jest w ogóle. Bo to jest Chciałaby mi pani to do mikrofonu? Ja się czuję po prostu jak na jakimś targu przekupek, jak zwykle. Mi się wszystko podoba.